Ciebie dziś na nowo do swego serca, swoich oczu. Gdy choć na krótko Ciebie zamknę, to zdążam się po Tobie zdłużyć. Tak fajnie chwycić Cię za klamkę po nawet najkrótszej podróży.
Nasze życie jest drogą. Tomik poezji o takim tytule autorstwa Jana Rożanowskiego został zaprezentowany w Domu Kultury Polskiej w Wilnie. Przywiązany do Litwy rodzinnej, solecznickiej ziemi i ojczystego języka, w swoich wierszach poeta przywołuje postacie bliskich mu osób, miejsca z dzieciństwa. Jan Rożanowski powszechnie uważany jest za poetę, który z lekkością tworzy poezję satyryczną. Zręcznie wplata wileńską gwarę.
Troszeczkę eksperymentowałem w taki sposób, żeby pisać dosłownie tak, jak mówimy, powiedzmy, na wsi, jak mówimy w Wilnie na ulicy, czyli nawet bez tych o, e, ale powiedzmy tam nie pójdę, a pójdę. Tak próbowałem pisać w internecie. Na przestrzeniach postsowieckich dwóch strategów gospodarczych, ja i premier Morawiecki. Jak to mówi się, wystarczy. Gospodarki nasze rosną. Będzie z tego kiedyś pieniądz. Cielak mój miał 100 kil wiosną, całe 200 ma jesienią. W Polsce autostrady, kolej, załatwiwszy władza nowa. Ja na swojej drodze w dole jamy żwirem wyrównował.
W poezji Rożanowskiego są też ukryte bardzo osobiste refleksje. W charakterystycznym sobie stylu pisania poeta wykazał duży kunszt i mistrzostwo.
Jeżeli chodzi o język, to absolutnie to nie razi, dlatego że no poezja musi być prawdziwa. Poezji się nie da pisać w języku sztucznym, to znaczy w języku sztucznym dla siebie, czyli ona musi być naturalna. Wydaje mi się, że dodaje uroku i jest jedną z takich rodzynek tej właśnie poezji pana Jana, że jest ona napisana w tym języku, który on słyszał od dzieciństwa, właśnie tak jak dzisiaj powiedział, jeszcze od swojej babci.
Poezja raz dowcipna, raz bardziej refleksyjna jest zaskakująco łatwa w odbiorze. Piękno prostoty oraz szczerość poety przemawia do każdego. Rożanowskim pisze wiersze, odkąd pamięta.